Nowy temat na zajęciach plastycznych. Wszyscy się starają, ale Emma jest z czegoś niezadowolona. Celne trafienie, ale Oliwii się to nie podoba. Odpowiada, ale spudłowała. Michael chyba wie, jak przywrócić sprawiedliwość. Nie denerwujcie Oliwii, bo ona też ma farbę. I oto Emma jest już żółta jak słonecznik. To nie skończy się tak szybko. Czas na zieloną farbę. Ale znowu pudło. Michael oberwał za nic. Nie zapominajcie, że jesteście w klasie i żaden taki wybryk nie przejdzie w obecności nauczyciela. Ręce na stół. Wydaje się, że nie ma już pokojowej możliwości rozwiązania tego konfliktu. Czas na artystyczny challenge. Siadajcie wygodnie, bo zaczynamy. Narzędzia przed wami. Zwróćcie uwagę na swój model i zaczynajcie malować. Czas start! Śmiało, a my będziemy was obserwować. Emma zaczęła od prostych linii, ale coś jej się nie podoba. Michael rysuje kształty bardzo dokładnie, jak prawdziwy artysta. Oliwia się nie spieszy, no ale ma jeszcze czas. Może nie idzie mi zbyt dobrze, ale mam pewien plan. Nie przeszkadzajcie sobie, zaraz wracam. Póki nauczycielka jest zajęta, mogę zjeść trochę kurczaka. To jest takie dobre, muszę się pospieszyć. Wtedy na pewno zdążę zjeść jeszcze więcej. O nie, muszę się schować. Plan zadziałał. Wezmę jeszcze trochę. Co za uczta. Oliwia już prawie skończyła. Ale mam pewien pomysł. Spróbujmy. Rozgrzejemy nieco kredki. Gotowe. Teraz na pewno ją pokonam. Ukryję dowody i dalej rysuję, jakby nic się nie stało.
Wait a minute.
Co się stało? Ojej, to straszne! Nie miałem z tym nic wspólnego. Nie wiem, jak do tego doszło, ale może to i lepiej. Przecież to tylko przyspieszy rysowanie. Jeszcze tylko kilka ruchów i rysunek jest prawie gotowy.
What?
To jest takie dobre, nie mogę przestać. Jedno za drugim, chyba kurczak się już skończył. Plan zadziałał. Wracam na miejsce. No, jak tam wasze rysunki? Widzę, że wykonaliście kawał dobrej roboty. Czas minął. Zobaczmy wasze prace.
What?
Przepraszam, Emma, to oczywiście nie to, co było potrzebne.
Oh, come on.
Idziemy dalej. Michael, to też nie to.
Nope. What?
Oliwia.
Could you please?
Oto nasza zwyciężczyni, świetnie! A oto twoja nagroda. Smacznego! Yy, to nie jest to, czego się spodziewałam. To chyba jakaś pomyłka. Na stole macie nowe narzędzia do rysowania i oto wasza kolejna nagroda. Postarajcie się, a ten piękny zapach będzie wasz.
All right.
No jak myślicie, warto o niego powalczyć? Michael chyba już wie, jak wykorzysta nagrodę. Musi tylko wygrać. Czas start. Bierzcie się do pracy.
Good luck! Oh no!
To zadanie jest trudniejsze, ale każdy chce wygrać. Emma już pracuje. Ale to Michael zdobywa szybko przewagę. Oliwia postanowiła zacząć od innego koloru. Zobaczymy, dokąd to ją zaprowadzi.
Could you please?
Emma znowu ma jakiś chytry plan. Mini wentylator zawsze się przyda. Ochłodzi w upalne dni i pomoże zrobić żart. To na pewno trochę spowolni Majka. Biedny nawet nie wie, co się dzieje. A cała farba poleciała prosto na Oliwię. Widać, że jej się to nie podoba. Uważaj, Emma. Wszyscy wiedzą, że to ty. Teraz musisz być bardzo ostrożna. Co się stało, Emma? Twój aerograf się zepsuł? Wiesz co? Mogę ci pomóc. Daj mi tylko dwie sekundy. Spójrz, to działa! Dodajmy ci nieco rumieńców. Chyba się troszkę pobrudziłaś. Zawsze noszę ze sobą chusteczki na wszelki wypadek. Z chęcią podzielę się nimi z przyjaciółką. Ale najpierw dodam do nich troszeczkę kleju. Gotowe! Emma, trzymaj! Szybko się wycieraj, bo farba bardzo się wżera. Nie zapomnij o ustach.
Spójrz, to naprawdę działa. Wygląda na to, że teraz będzie trudniej się śmiać, co Emma? Czas dobiega końca. Pokażcie swoje rysunki. Co to ma być, Michael? Idziemy dalej. Przepraszam, Emma, ale to jakiś trójkąt. I nie ma tu się co usprawiedliwiać. Oliwia, to nawet nie jest właściwy kolor. No nikt nie był w stanie narysować tej piękności. No co oznacza, że nagroda wędruje do mnie. Przygotujcie się na kolejne wyzwanie. Powodzenia następnym razem. W kolejnej rundzie narzędzia będą jeszcze ciekawsze. A trzeba będzie narysować właśnie to. Zwycięzca dostanie ten piękny koktajl. Postarajcie się, bo czas już ucieka. Emma bardzo chce wygrać. A Mike już zaczyna kolorować. A co tam u Oliwii? Kontury już są gotowe. Emmie idzie całkiem nieźle. Bardzo się stara. Już prawie skończyła, ale Mike coś kombinuje. Zrobiłby wszystko, żeby wygrać. Może nawet zniszczyć tak piękny rysunek. Minus jeden zawodnik. Co teraz zrobi Emma? Mike jest zadowolony z tego, co zrobił. Ale Emma nie ma zamiaru się poddać i zbiera swoje dzieło kawałek po kawałku. Wystarczy tej zabawy. Czas na zwycięstwo. Oliwia jest już prawie na mecie. Ale co za pech! Teraz będzie musiała coś wymyślić i już nawet wie co. Zabiera ze sobą okno. Emma ma już gotowy plan zemsty. Wystarczy tylko trochę odkręcić farbki. Miłego malowania, Mike. No i czas na wykończenie. Dowcip okazał się sukcesem. Nie gniewaj się, Mike. Każdy dostaje to, na co zasłużył. Nadchodzi Oliwia. Będzie musiała zacząć od nowa. Ale jest na to gotowa. Pozostali jeszcze nie rozgryźli jej pomysłu, ale ona idzie do przodu. Nadchodzi czas na pokazanie swoich rysunków.
Zobaczmy, co tam masz, Emma. A masz nie wiadomo co. Spójrzmy dalej. Mike, twój rysunek jest niesamowity, ale zdecydowanie nie jest tym, czego chciałam.
Oops. Please.
Oliwia natomiast zrobiła to, co należało. Zdecydowanie zasłużyła na nagrodę. Trzymaj i smacznego. Nie bądźcie zazdrośni. Jeszcze dostaniecie swoją szansę, ale nie dzisiaj. Co za pyszności! Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Rapapa, aby nie przegapić nowych historii. Stawcie łapki w górę. Do zobaczenia wkrótce.